Korona.
Niesie ciężar dwóch światów, gdzie cień splata się ze światłem dawnych lat.
Jadwiga.
Ostatni płomień Piastów, Jagiełło, huk kroków, co odmienia cały świat. Z mroku rodzi się nowy traf.
Wchodzę w salę, gdzie echa starego rodu nadal drżą w koronach, co straciły swój powód. Piastowska linia gaśnie jak wygaszony żar, a możni liczą srebro, każdy chce brać, nikt nie chce dać. Jadwiga, młoda, lecz patrzy jak stal, z oczu płonie przyszłość, której oni nie znali. Polska stoi na granicy dwóch dróg, czy wybierze pokój, czy wciągnie ją kurz.
Dwa światy, jedna korona. W sercu płonie nowa strona.
Jagiełło wchodzi, jak wicher z północy, z nim duch puszcz, wiatr ostrych nocy. Sojusz zapisany w barkach historii, nowa dynastia w bólu, w honorze, w glorii. Możni szemrzą, czy to nasz król? Lecz lud czuje zmianę, budzi się stół. Tu zaczyna się ogień, który połączy dwie ziemie, a cień zaklęty w katedrach zmienia się w płomień.